Kolejny mecz, patruje się w sito krat. Obok brata brat, wspólny zew, wspólny śpiew, wspólna zabawa. Nieważne czy mokra, czy sucha murawa. Chrobry, to dla niego te brawa. Uważaj, Sanders nadciąga jak lawa. Nigdy nie sam, zawsze załogą. Nawet gdy niesprawne ręce, pomogę nogą. Traktują nas jak kryminalistów, a kurwa kto tu zabija? To pierdolona policja. Mówicie, że jesteśmy przestępcami, dlatego że wychodzą z nas emocje i trzęsiemy kratami, dlatego że lubimy się pobić, dominować nad innymi kurwami. Dajcie spokój, chuj z wami. I razem z załogą płyniemy na naszej arce, razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj. Razem z załogą płyniemy na naszej arce, razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj. Siema ziomuś, co u ciebie słychać? Kiedy ten mecz? Nie mogę się doczekać, aby znów naszą pieśń zaśpiewać, aby w końcu się rozerwać. Po stresującym tygodniu odreagować. Każdy ma to w głowie, każdy kto mieszka w Głogowie. Z całą rodziną będziemy bronić swego herbu. Chrobry w moim sercu, razem z nim do grobu. Wokół te same twarze, sami zaufani. Chrobry Głogów, głogowscy chuligani. Zawsze razem, zawsze na stanowisku. Islanders, razem na blokowisku, razem na blokowisku. Razem z załogą płyniemy na naszej arce, razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj. Razem z załogą płyniemy na naszej arce, razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj. Ludzie nie widzą w nas perspektyw, patrzą na nas przez kamerę obiektyw. Ciągła represja policji, jebać ich, bo nie zatracimy swych ambicji. Bo różni nas to, że wy macie kolegów, a my mamy braci. Macie takich ziomków, że przy pierwszej lepszej okazji by posprzelali. I to was boli. U nas nie ma takiej opcji, choćby palce odcinali, ja nie zdradzę swych ziomali. Chrobry Głogów 2007. Nadejście nowych potomków, nadejście nowych słów potoków. O swym klubie ukochanym, o swych braciach, tak, o wspólnych akcjach, które przejdą do historii jak obrona Głogowa, atak odparty. Głogów nigdy się nie chowa. Głogów nigdy się nie chowa.
Razem z załogą płyniemy na naszej arce. Razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj. Razem z załogą płyniemy na naszej arce. Razem z Chrobrym zwiedzamy kraj. Wspólnie w trudnych chwilach, wspólnie w walce. Chrobry Głogów, ten żywioł, to miasto to nasz raj.